Hej, super, że jesteś. Wprawdzie nie o tym miał być dzisiejszy odcinek, ale normalnie muszę, bo się uduszę. Otóż na akcie oskarżenia wyszedł dzisiaj odcinek z osobą trans. Nie mogę powiedzieć, że transpłciową albo transseksualną, ponieważ nie wiem, czy taka zmiana płci u tej osoby by nastąpiła. O co chodzi? Chodzi o to, że cała sprawa miała się pod koniec XIX wieku i na początku wieku XX, mniej więcej 1912. To jest ten czas, w którym zaczęło dziać się źle, w którym zaczęła się tragedia, że tak to nazwę. Wiadomo, to nie był czas, kiedy podawało się hormony, jeżeli chodzi o zmianę płci. To nie był czas, kiedy wykonywało się operacje zmiany płci. W opowieści kryminalnej mieliśmy do czynienia z osobą, która była kobietą, fizycznie była kobietą, natomiast ubierała się i żyła jak mężczyzna. Ale mówię, ponieważ nie było takich możliwości medycznych, nie mogę powiedzieć, że była to osoba transseksualna, bo nie wiadomo, czy tak naprawdę przeszłaby transformację od początku do końca i czy zdecydowałaby się na bycie mężczyzną. I generalnie historia nie była o tym. Historia była o tym, że ten człowiek zamordował swoją żonę, jedną z, którą wcześniej przez 5 lat oszukiwał, że jest facetem. Wiadomo, to takie czasy spania ze sobą po ciemku, pod kołdrą. On miał odpowiednie akcesoria. Ja wprawdzie nie wiem, jakim cudem kobiecina się nie kapła, no ale to jest nie moja sprawa. Jakim cudem jego kolejna żona się nie zorientowała, to też nie moja sprawa. Sprawą dla mnie jest to, że ten osobnik całymi latami w tak istotnej kwestii oszukiwał te dwie kobiety. Kobiety, które mu zaufały, kobiety, które za niego wyszły za mąż, kobiety, które dzieliły z nim swoje życie, swój dom, swoje sypialnie. No po prostu dla mnie to jest coś niewyobrażalnego. I owszem, czasy były jakie były, ale on przed tym małżeństwem tak naprawdę skutecznie odnajdywał się w roli mężczyzny. Zresztą cały czas w sumie mówię on, a nie ona. Odnajdywał się w roli mężczyzny, pracował jako mężczyzna, żył jako mężczyzna. Naprawdę udanie prowadził to swoje męskie życie. Podejmował się też męskich zajęć, pracował w fabrykach, najmował się na statkach, pracował w jakichś hotelach, magazynach, więc jakimś tam specjalnym słabeuszem nie był. I naprawdę mógł prowadzić to swoje męskie. Naprawdę mógł prowadzić to swoje męskie życie w sposób uczciwy, ale zdecydował inaczej. Skończyło się to uśmierceniem małżonki. No więc zrobiłam odcinek, wypuściłam. Powiedziałam, że w sumie ciężko mi określić jego płeć, no chociażby dlatego, że nie siedziałam w jego głowie, on też nie podawał żadnych informacji. Nie wiem, nie pisał dziennika, że na przykład czuje się mężczyzną i chciałby nim być, wolałby nim być. Ale rzecz działa się w Australii, źródła były angielskie. No i w tym momencie czytałam na przykład, że on urodził córkę. Więc siłą rzeczy ciężko było mi to nawet tłumaczyć i ogarnąć w jakąś sensowną całość. Ale wracając do tematu, moje pytanie jest następujące. Czy w pogoni za poprawnością polityczną, za poprawnością społeczną, za tolerancją ludzie kompletnie zgubili morale i kompletnie zgubili jakikolwiek kontakt z rzeczywistością? Skąd moje pytanie? Ano stąd, że w całej sprawie o morderstwo najważniejsze komentarze i generalnie większość komentarzy na chwilę obecną skupia się na tym, że no tak, że w sumie no to był facet, bo on nie miał innych możliwości. Ja rozumiem, no nie miał innych możliwości, mało tego, wspomniałam o tym w odcinku, właśnie, że to rozumiem, że nie było możliwości medycznych na przykład. Niemniej jednak dalej nie wiadomo, czy przeszedłby transformację i nie wiadomo, czy tym mężczyzną takim od początku do końca by został. Tyle, że uszanowałam, powiedzmy, jego przebieranie się i mówiłam o nim i mówię jako mężczyźnie. Ale tutaj mówię jakiś największy problem, że bo ja nie rozumiem, bo ja nie wiem, o czym mówię, bo czasy były inne i zrobił, co mógł. Ale co znaczy, że czasy były inne, że można oszukiwać, że można było kłamać? Więc zadałam to pytanie, czy według tego kogoś, kto no, podpisany był nikiem dziewczyny, ale wiadomo, przez internet to każdy sobie może napisać, co chce, czy to oznacza usprawiedliwienie, tak? Dla oszustwa, dla kłamstwa, Ty nie rozumiesz, bo czasy były inne, robił co mógł. No nie będę się kłóciła, dlatego że faktycznie nie rozumiem kłamstwa, nie rozumiem oszustwa i nie rozumiem tego zapędu w stronę tolerancji tylko po to, żeby kogoś takiego usprawiedliwić. To zupełnie ucieka mojej możliwości pojmowania tematu. Bez względu na to, czy jest to kobieta, czy jest to mężczyzna, w momencie, kiedy ten ktoś bierze ślub, to chyba wypadałoby, żeby ta druga strona wiedziała, z kim ten ślub bierze, tak? Wyobraź sobie, że ponieważ większość osób słuchających, czy to na tym kanale, czy na tamtym, to są kobiety i dlatego też, jak wiesz, zwracam się do kobiet, a panów po prostu pozdrawiam, to wyobraź sobie, że wychodzisz za mąż, a twój facet ma na boku dziecko i dwie kochanki. No bo takie są czasy, bo żyjemy w monogamii, no i on wie, że to nie byłoby dobre, jakbyś się o tym dowiedziała. No ja pierdykam. Co to jest w ogóle za chore usprawiedliwienie? Albo może ja jestem chora, to jest jedno z dwóch. Może ja po prostu jestem jakiejś starej daty, starszej niż węgiel i nie rozumiem, ale dla mnie to jest dupa nieusprawiedliwienie. Pytam się tamtej delikwentki, czy w związku z tym ten koleś nie mógł uczciwie żyć sobie jako mężczyzna, a nie brać dwa śluby kościelne z kobietami, które nie miały pojęcia, że ten ktoś jest tak naprawdę oszustem, że je oszukuje. No ale wtedy one by się z nim nie ożeniły. O, no fantastycznie. Czyli teraz oszukujemy innych tylko po to, żeby wziąć ślub. Zarąbiste morale. Nie wiem, co mi umknęło, ale ja się w tym nie odnajduję. Co to jest w ogóle za tekst? Co to jest za usprawiedliwienie? No ręce opadają. Wyobraź to sobie? Ktoś ci się oświadcza, a to, że na przykład, no nie wiem, ma AIDS, po czym ty z nim idziesz do łóżka, wiadomo, no na przykład staracie się o dziecko, więc jest ten kontakt płynów ustrojowych, ty się zarażasz, a on, no ale jakbym ci powiedział, to byś za mnie nie wyszła, to nie mielibyśmy dziecka. A, świetnie, umrzyjmy razem. <laughs> A co? Nie no, wszystko w porządku, to taki detal, takie mamy czasy, że no, zrobił co mógł, no. Możesz mi powiedzieć, jak tego słuchasz teraz, czy to ja jestem pieprznięta? Czy to świat, mówię, w pogoni za tą dupną, wielką tolerancją zwyczajnie oszalał? I ludziom kompletnie pada na, powiedziałabym na mózg, ale nie, to byłoby nadużycie, na puste sagany, że w ogóle nie zauważają takich kwestii. Tylko, a no jak coś może być po mojemu, to tutaj nakłamię, tutaj oszukam, tego nie powiem. Poradzę sobie tak, jak umiem, żeby było po mojemu. Ja nie wiem, czy do tego świat zmierza, czy mnie coś w międzyczasie ominęło, Bo naprawdę to umyka mojej możliwości pojmowania. Wyobraź sobie, że jesteś facetem, a twoja żona ma, nie wiem, dwójkę dzieci gdzieś tam. U babci się wychowują. Nie no, nie powiedziała ci, bo tu tam jeszcze byś się z nią nie ożenił. Albo ty chcesz mieć dużą rodzinę, z takiej na przykład się wywodzisz, marzysz o, nie wiem, 5 dzieci, a twoja żona jest po histerektomii, tak, chyba się nie przejęzyczyłam, i tych dzieci mieć nie może. I ono, nie no, przed ślubem ci nie powiedziała, bo byś się z nią nie ożenił. Czyli usprawiedliwiamy, tak, takie zachowanie. Zwłaszcza no, w dzisiejszych czasach to już tym bardziej, bo no przecież można sobie adoptować, surogatka, jakieś inne tego typu kwestie. Tak, czyli wszystko jest w porządku. Czyli nic się nie stało. Tak to w tej chwili działa w dzisiejszych czasach, czy ja o czymś nie wiem? Bo za chwilę się okaże, że i bigamia, czy w ogóle poligamia jest fantastyczna jako poligamia, ale w sensie chodzi mi o małżeństwo, nie o, nazwijmy to, związki wieloosobowe. Co z tego, że jeszcze mam tam 3 żony albo 2 mężów, oni w innych miastach żyją. Albo w ogóle no, w innych mieszkaniach, no co tutaj, nie ma o czym wspominać. Nie ma o czym mówić. A później okazuje się, że po na przykład 10 latach małżeństwa ktoś nagle wyskakuje z tekstem: wiesz, no musimy się rozwieść, bo ja już nie mogę tego dalej ciągnąć, bo tak naprawdę jestem gejem. No i zarąbiście. Żona dostaje na głowę, dzieci nawet nie wspomnę, jedna tragedia za drugą, a można było od początku takie rzeczy ustalić. Są białe małżeństwa, bo są, ale do tego trzeba być uczciwym. Od naprawdę dobrych 15 lat, jak nie od 20, jest internet i w dobie internetu tym bardziej można sobie takie rzeczy pozałatwiać i poustalać. Nie jedno forum internetowe w takim czymś pomaga. W takich właśnie chociażby białych małżeństwach. Jeżeli ktoś na siłę musi się ożenić lub na siłę musi wyjść za mąż, bo nie wiem, bo rodzina, bo cokolwiek innego. A nie oszukiwać się. Słuchaj, ja nie mówię tutaj o ludziach, którzy stwierdzili, że wyjdą za mąż albo ożenią się i może im się odmieni, może im się poprawi, albo myślą, że sami się naprawią, jakby było co naprawiać. I ja rozumiem kwestię, że ktoś jest na przykład biseksualny i jest w związku małżeńskim, niech to sobie nawet będzie kobieta, jest w związku małżeńskim, poznaje drugą kobietę, zakochuje się, dochodzi do rozwodu i ona od tego momentu jest z tą kobietą inną, tak? I to nie chodzi, że nagle odkryła po, nie wiem, 20 latach, że jest lesbijką, ale każdy może się zakochać, każdy może się rozwieść. Jak to się mówi, serce nie sługa. Nie chodzi o to teraz, że nagle każdy musi być z drugą osobą do końca życia. I tutaj bez różnicy, czy ten ktoś zakocha się w tej samej płci, czy w przeciwnej płci, to jest mało istotne. Niemniej jednak jest to w jakiś sposób uczciwe postawienie faktu i tutaj no, To nawet nie jest kwestia, że są niespodzianki, bo nie ma niespodzianek. Po prostu w jednym związku coś się wypaliło, każdy ma prawo ułożyć sobie życie, ludzie się rozchodzą i wchodzą w nowe związki i wszystko jest okej. Ale nie sytuacji, gdzie przez lata oszukuje się drugą osobę. A później dramaty, później, nie wiem, ktoś tam mnie nie chce znać, ktoś tam, nie wiem, dzieci nie chcą ze mną rozmawiać, no ja im się nie dziwię. I to ja im się nie dziwię nie dlatego, że nagle się okazało, że któreś z rodziców jest homoseksualne, tylko dlatego, że przez lata to ukrywało przed najbliższymi osobami. Znaczy to mniej więcej tyle, że w danym domu nie było w ogóle rozmów na ten temat i nie ma tej tolerancji, nie ma zaufania. Więc o czym my tutaj mówimy? To jest jakiś dorosły rodzic oszust. Ni mniej, ni więcej. Bez kręgosłupa moralnego, bez odwagi cywilnej, żeby porozmawiać ze swoimi najbliższymi, bo przecież nikt nie mówi o tym, żeby to ogłaszać światu wszem i wobec. To jest mniej więcej tak jak ze zdrajcami. Nie boję się robić, ale boję się potem powiedzieć, że zrobiłem. No cóż za odwaga, cóż za jaja, bycza rzec można. I tutaj znów akurat mówię bycze jaja, ale wiadomo, że chodzi o obydwie strony, tak? Obojętnie czy jest to kobieta, czy mężczyzna. Masz odwagę coś zrobić, miej odwagę się do tego przyznać. A nie zrobić tak, ale potem najlepiej, żeby nikt nic nie wiedział, no bo takie czasy będą mnie wytykać palcami. A, czyli mieć ciastko i zjeść ciastko. I więcej niż podwójna moralność. I krętaczyć i lawirować. Wspaniale. Gratuluję. Polecam swój sklep z medalami. Dobra, ja myślę, że na dzisiaj się już nagadałam, że już cały swój szok z siebie wyrzuciłam, czy też to wielkie zdziwienie, że jak można. Chociaż, no, słyszę, że tak trochę brakuje mi słów, to się rzadko zdarza, ale się zdarza, jak słychać, bo nie wiem, jak można skupiać się na tym, że morderca zostaje przez kogokolwiek usprawiedliwiany, no bo takie były czasy. Nie ma czegoś takiego, nie ma usprawiedliwienia dla oszustwa, nie ma usprawiedliwienia dla kłamstwa. To było, jest i będzie zawsze takie samo. Albo się kłamie i oszukuje, albo nie. Bez względu na to, w jakich czasach. Jeżeli się podejmuje jakąś decyzję, to należy się liczyć z konsekwencjami. Czyli, nie wiem, idę z kimś do łóżka, mogę złapać trypla, mogę złapać ciążę, jeżeli jestem kobietą. Niestety laski mamy bardziej przewalone w tej kwestii, przynajmniej tak uważam. No ale tak jest, to są jakieś konsekwencje, należy się z tym liczyć. Generalnie należałoby się też liczyć z tym, że w międzyczasie może wyjść mąż lub żona tego kogoś, bo ten ktoś może nam w ogóle nie powiedzieć, że jest w związku małżeńskim, co też się zdarza i to częściej niż się komuś wydaje.
Niemniej jednak powiedzmy, że to jest sytuacja wyjątkowa, tak? Bo jak ktoś nie wie, to to nie jest tak, że świadomie podejmuje taką decyzję i w coś się ładuje. Ale inne tego typu rzeczy. Wsiada się, nie wiem, po pijaku za kierownicę, trzeba się liczyć z tym, że kogoś się zamorduje, bo to nie jest zabójstwo, to jest morderstwo. Robi się to z premedytacją. Jeżeli ktoś wie, że popił i wsiada, no to niestety. Jak siebie zabije, to pół biedy. Kij mu w oko jeszcze, na odchodnym. Ale jak w kogoś wiedzie, zamorduje innych, no to ja w tej kwestii mam bardzo takie sztywne poglądy i powiedziałabym, że dość ostre, ponieważ ja uważam, że jazda po pijaku powinna być traktowana jako próba morderstwa, bo oczywiście to nie musi się zdarzyć, ale jak się zdarzy, to ten ktoś, kto wsiadał po pijaku za kierownicę, zdawał sobie doskonale sprawę z tego, że może kogoś uśmiercić. A mimo to wsiadł. Ale to już podejrzewam jest dysputa na całkiem inny odcinek. Tutaj jednak zachęcam, zdecydowanie zachęcam do komentarzy. Może komuś uda się wyjaśnić mi tą sytuację, czyli jak można takie kwestie usprawiedliwiać dla osiągnięcia własnych korzyści. Czyli nie powiedziałam lub nie powiedziałem, bo chcę, nie wiem, małżeństwo, samochód, awans, cokolwiek by to nie miało być. Bo takie usprawiedliwienie padło na drugim kanale. Gdyby powiedział, to by się z nim nie ożeniły. Aha. I super. I już oszukiwanie kogoś przez 5 lat usprawiedliwione. Świetnie. Na dzisiaj to jest wszystko. My słyszymy się niebawem ponownie. I to tyle. Buźka, pa.